Jest nowy lód. Będzie nowy.
No dobrze, dobrze.
Ej, dzisiaj czuję, że to jest ten dzień.
Tak?
Tak.
EBR.
O kurwa.
Leopard z HK. Nikt go nie strzeli?
Jak on zniknie, to bym stąd uciekał, tak szczerze.
No ja też.
Chociaż nie wiem, czy... No to minus, stary.
Zginiemy. To jest ten dzień.
No to jest ten dzień, no akurat tutaj byliśmy unlucky, no. No nic się nie mogliśmy nic tutaj poradzić na to.
Dobra,
Nawet nie jestem zły.
następnym razem nie jedziemy tu od razu, spotujemy drugą stronę i wracamy tu do drugie tempo, jak on załączy sobie, pomyśli, że może zająć, wiesz, ofensywne krzaki, tak jak kiedyś go wypychaliśmy.
Dobrze. Ale słyszysz? Nawet nie jestem zły.
No dobrze.
Nie jestem. Ani trochę.